I zobaczmy, co u Was, drogie bliźnięta. Zaczynamy od kart przesłań, aby ukierunkować się być może w tym czytaniu albo uzyskać impuls na miesiąc lipiec. Pierwsza już Wam się tutaj chce wynurzyć. A na koniec nie przegapcie kart transformacyjnych, które czekały pół roku, aby się odsłonić. A więc bądźcie wytrwali, bądźcie ciekawi. Co karta przewodnia chce już Wam na starcie powiedzieć? Możemy być jaśni tylko wtedy, gdy zaakceptujemy niejednoznaczność. I karta do Was mówi, akceptacja jest przeciwieństwem nieustannej walki, która ostatecznie zawsze kończy się porażką dla nas samych. Czasami musimy najpierw zaakceptować to, czego nie chcemy zaakceptować, dopiero wtedy tworzymy przestrzeń dla jasności, aby móc na nowo nawiązać kontakt z samym sobą. No słuchajcie, nie ma się co przerażać. Karta mówi tylko o tym, że akceptacja pozwala nam wydobyć światło. A więc nie walczmy z tym, co się dzieje na tym planie kosmicznym, czy na tej planszy, która Wam się pojawia w tym miesiącu. Jest ona do przebrnięcia, do pokonania, czy też do zagrania na takich lub na innych zasadach. No ale właśnie to Wy decydujecie trochę, jakie te zasady będą, czy będą mocno siłowe, czy będą właśnie takie lightowe w znaczeniu tego światła, a więc tego promienia, tego przepływu, tej czasami iskry, a czasami po prostu takiego wybuchu, który pozwala Wam przejść do następnego levelu. A więc taka gdzieś eksplozja być może tego, co właśnie niesiłowe, nawet nie pozytywne, ale po prostu takie biorę to na klatę, czy też idę w to, idę przez to, idę po to, żeby przejść dalej, bo na przykład nie to mnie interesuje, no ale nie muszę tego trzymać poprzez tę walkę, czy poprzez jakąś taką niegramotność, która może mnie tylko i wyłącznie hamować, która może powodować jakieś takie spętania totalnie niepotrzebne. No ale zobaczmy, jak ten miesiąc w kartach tarota chce Wam się pokazać, drogie bliźnięta. Poprosimy miesiąc lipiec dla bliźniąt. Miesiąc lipiec dla bliźniąt. Co tutaj u Was może chcieć się pokazać? Jaka energia lipca dla bliźniąt? Lipiec dla bliźniąt. Co w lipcu jest wyzwaniem dla bliźniąt? Co stanowi radę na plus, a więc co czynić należy? A co jest radą na minus, a więc czego nie robić? Od czego stronić?
Pod spodem, a jednak. Wyskoczyła mi ta karta, słuchajcie, pokazała się, no i jest pokazane koło fortuny. Koło fortuny, które jest poparte, że tak powiem, może czekacie na jakieś bardzo mocne zmiany, chociaż tutaj są bardzo dobre karty i bardzo dobre emocje, bardzo dobre relacje, no ale też tak u niektórych może powiem w ten sposób. Duże oczekiwania, o których nie każdy z Was mówi, a dużo z Was czeka na to, żeby się samo coś stworzyło, zrobiło w poczuciu impulsu, czy czasami czarnowictwa, bo są osoby, które chcą koniecznie wśród Was coś sobie udowodnić, albo żeby było udowodniona ta racja, którą niesiecie w sobie, aby coś się potwierdziło, jeżeli chodzi o Wasze obawy na przykład, albo jakieś Wasze rozterki. Gdzieś takie trochę tutaj, mówię, przywoływanie niekoniecznie pozytywnych zmian u niektórych się pokazuje, czy też dotyczyć one mogą Was, czy Waszego komfortu, czy jakiegoś takiego siłowania się z tym, co komfort Wam dać może. Bo to mogą być różne rzeczy, pamiętajcie, od związkowych po pracowe, poprzez jakieś takie historie, które no na przykład macie potrzebę jakiejś zmiany w życiu. Życie nie wydaje się Wam jakieś takie mocno kolorowe, albo nie wydaje Wam się jakieś takie, no, <laughs> okazałe. I są wśród Was te bliźnięta, które specjalnie gdzieś dołują, tak powiem, bo umniejszają coś, bo czegoś nie doceniają, bo czegoś nie zauważają. Czasami też u niektórych pokazuje mi się tutaj zbyt duża reakcja impulsywna na to, co bywa zwykłą codziennością lub jakiegoś rodzaju no, niezadowoleniem, które przekształcić się może w pewnego rodzaju nawet i pewne chroniczne, słuchajcie, takie stany, które niekoniecznie muszą Wam pomagać, a wręcz odwrotnie, długofalowo wpływają na Wasz dyskomfort i także gdzieś być może zakręcają pewną spiralą w tę stronę, która no nie idzie diametralnie szybko do przodu, tylko dlatego, że trzymacie się jakiegoś starego poglądu, starej jakiejś historii, jakiegoś być może czegoś, co Wam nie pasowało, albo takie na zaś przygotowanie tworzycie w sobie, że już wiem, nastawiam się na to, co negatywne, żeby coś mnie nie zaskoczyło. Bez sensu zupełnie, bo jakby długofalowo także i zupełnie tak, nawet nie zdając sobie sprawy, niektóre z Was przywołują niefajne być może konsekwencje energetyczne wokół siebie, które tym bardziej właśnie jeszcze Was blokują. A wielu, wielu bliźniąt dotyczy to na poziomie Waszego własnego ego. No bo to ego gdzieś tutaj Was determinuje, to ego gdzieś także Was impulsywnie, zupełnie niepotrzebnie prowadzi w taką stronę trochę konsekwentnego być może trwania w poczuciu takiego trochę focha na los, wiecie, takie trochę obrażenie tutaj mi wchodzi, tak, że taki jestem jakby no nieukontentowany, a powinno być inaczej. No więc nie róbcie tego sobie ani własnemu losowi, bo ten los może chcieć być taki, no gdzieś no wiecie, no, trzeba głaskać, pieścić, doceniać, przytulać i kochać i mówić, że jest wspaniale, czy też no, każdą chwilę doceniać tę, którą się ma i to, co się w ogóle ma i posiada, żeby było tego więcej. A więc, no właśnie, gdzieś ta akceptacja tu się pokazuje, tak, że więcej szczęścia w słońcu niż więcej nieszczęścia w tym, co ciemne. Żeby to dostrzegać, żeby też to przywoływać, żeby to pobudzać. W tle macie koło fortuny, a więc też jakieś takie symboliczna gdzieś energia tego, co być może jest zmianą, potrzebą tych zmian, albo chociażby tym, że też coś się zmieniać wokół Was także w tym lipcu będzie. Co jest w lipcu dla Was energią? Zobaczmy. Co jest wyzwaniem? Co jest na plus? A czego nie powinnyście być może sobie robić? Słuchajcie, no więc ta konsekwentność mi się też tutaj pokazuje dosyć mocno w tym miesiącu dla Was. W tle przede wszystkim koło fortuny, które może mówić o tym, że no właśnie, długofalowo gdzieś się dzieją u Was pewne zmiany, na lepsze oczywiście, bo z reguły to koło właśnie pokazuje to, że się obraca i idzie i no progres, gdzieś on nabiera tego rozmachu. No ale są to też sytuacje tego typu, które mogą gdzieś no, Was zaskakiwać w tym miesiącu, zwłaszcza że i rycerz mieczy Wam się pokazał, a więc trochę może być dynamicznie, tak? Gdzieś tutaj jakieś portale się otwierają, <laughs> portale możliwości, portale zachęty do tego, żeby działać, do tego, żeby reagować odpowiednio szybko, no i żeby też wpadać gdzieś może w ten wir tutaj pewnych zadań czy konieczności, no właśnie, odpowiedzi na to, co wszechświat Wam niesie. Zwłaszcza że w wyzwaniu macie szóstkę denarów, a więc taka energia dążąca do tego, co jest równowagą, do tego, co jest energią pewnego no, braku braku, <laughs> tak powiem, a więc braku deficytów, zarówno w sferze materialnej, jak i emocjonalnej, aby no właśnie nie popaść w jakieś takie kłopoty czy rozproszenia energii pod kątem tego, ile się wydaje, względem tego, ile się zarabia na przykład, jeżeli chodzi o chociażby temat wakacji, a więc żeby nie przedobrzyć, żeby gdzieś tutaj nie wpaść w jakieś skrajności, no ale także, żeby być, czy też działać z poziomu tego wkładu własnego i odpowiedzi nań. Ile dajecie, ile zyskujecie, jak ten czas chociażby poświęcony tym i temu z korzyścią i jaką właśnie dla Was. A więc tutaj dosyć mocna energia także podarowanych sobie być może szans, czy też niezamykanych oczu na nie właśnie. Bo także gdzieś na plus pokazuje Wam się as denarów, a więc to, że jest to ten impuls do mądrego być może także inwestowania w siebie, w inwestowania w działania, które także mogą Wam przynieść dobre korzyści, wymierne skutki tego, z czym i na co pracujecie. I przede wszystkim jest to taka zachęta do tego, aby się otworzyć i otworzyć szeroko oczy, zmysły na to, co jest nową, konkretną, praktyczną, gdzieś taką także nutą, żyłką może także do interesów, albo chociażby takim zasiewem jakiegoś czegoś bardziej dla Was, tak powiem. To już bez względu na to, czy mówimy o miłości, czy o finansach, czy o dobrych kontaktach, czy o dobrych energiach przesyłanych sobie wzajemnie. To jest taka gdzieś taki impuls do powzięcia pewnej inicjatywy, do tego, żeby ten zysk, żeby ta pozytywność gdzieś wokół Was wibrowała i korzyść przede wszystkim. A więc gdzieś tutaj taka energia nastawiająca Was właśnie na to, że nie ciemna strona medalu, ale bardziej ta otwarta, bardziej ta zainteresowana także tym, co buduje, a nie co rujnuje. A więc patrząc na też przykład chociażby zaangażowania w pewne sprawy, może jesteście tutaj zachęcani do tego, żeby właśnie wykazać się ukierunkowaniem na to, co przynosi plusy, aby te plusy także budować, aby zbierać te punkty do tej puli, która da Wam poczucie jakiejś jakości, aniżeli szukać minusów i skupiać się na tym, co negatywne, po to, żeby chociażby na przykład przeoczyć szanse, czy w ogóle gdzieś poprzestać na tym, co nawet bez chęci zajrzenia w to, a więc bez jakiegokolwiek zainteresowania tematem, bo gdzieś tutaj kwestia mi się pokazuje może zaangażowania czy w sport, czy w Waszą aktywność, czy w Wasze, tak jak mówię, intelektualne także potencjały, po to, żeby siebie umacniać, po to, żeby siebie rozwijać, po to, żeby siebie dokarmiać, no i przede wszystkim dodawać sobie tej fajnej, materialnej, przyziemnej energii stabilności. To, co jest na minus, a więc co czynić nie powinnyście, pokazuje się dla Was rycerz denarów, a więc gdzieś tutaj opieszałość może mi się pokazywać jako taki gdzieś, jaka taka przestroga, żeby nie działać z tego poziomu, żeby nie opóźniać pewnych rzeczy, żeby też nie przeciągać w czasie, żeby gdzieś tak nie iść w tą stronę znowu patrzenia może tylko przez pryzmat tego, że ja już wiem, przesądzam, z góry wiem, z góry widzę. I to jest gdzieś jakieś takie może już ciężkawe, tak? A więc też, żeby tych ciężkawych klimatów tutaj nie wprowadzać, żeby też nie widzieć we wszystkim tego, co jest ciężarem. No i żeby przede wszystkim nie popaść w takie stetryczenie, mogę tu śmiało powiedzieć. Stetryczenie, czy w takie gdzieś podejście zbyt, nawet bym powiedziała czasami, przekombinowane. Zatem podsumowując, drogi bliźniaku, czeka Cię miesiąc zmian, czeka Cię miesiąc także wyzwań, o może bardziej niż zmian, ale także Pokazują się dla Ciebie pewnego rodzaju bodźce, które mogą chcieć pokazywać Tobie w Twoim życiu także pewne skrajności. Może także pokazywać ten czas, konieczność do tego, testować także Twoją elastyczność względem tego, co wokół Ciebie i na Twojej drodze. A więc gdzieś tutaj praca, na pewno relacje i na pewno wzajemność, ale i równowaga, a i również przezorność, ale szybkość działania, bym powiedziała, jest tutaj ważna w tym miesiącu, tak, żeby też umieć szybko reagować, żeby też umieć w miarę pewne rzeczy nie przeciągać ich w czasie, nie odkładać na później, być gdzieś przygotowanym na to, co jest także akcją, reakcją, co jest także impulsem do tego, żeby no chociażby się może bardziej zmobilizować. Do czego nie wiem, ale to jest może lipiec właśnie ten, który także będzie chciał Cię pobudzać. I Twoje aktywności, i Twoje zainteresowania, i Twoje możliwości, i apetyty na to, żeby i wydawać, i zarabiać. No i gdzieś tutaj w tym wszystkim ważne jest, żebyś siebie w jakiś sposób nie wkładał w jakieś może także kategorie niemożności czy kategorie ograniczeń, tylko tak jak Twój znak i tak jak energia tego miesiąca, abyś tak bardzo rzutko podchodził do spraw i do ludzi, i do problemów czasami, ale i do tych wyzwań, bez zawieszania się na jakichś konsekwencjach, myśleniach jakichś nadprogramowych. No i tak jak mówię, wchodzenia w buty starsze, aniżeli te, które nosisz, tak? A więc no nie dodawaj sobie lat, czy nie dodawaj sobie, nie komplikuj sobie też sprawy, może tak powiem, bardziej, aniżeli one już mogą się wydawać. Co jest, słuchajcie, jeszcze radą tą transformującą, zobaczmy dla Was. Dla bliźniąt, jaka energia na miesiąc lipiec, bliźnięta w lipcu, co powinny usłyszeć? Tworzę przestrzeń tylko dla siebie. Taka Wam się karta pokazuje. No właśnie, a więc gdzieś tutaj może też potrzebujesz tego poczucia bezpieczeństwa, czy jakiejś takiej no, aury wokół siebie, która daje Ci poczucie schronienia, czy taką gdzieś kapsułę, w której czujesz swoją siłę. A więc dla jednych, tak jak powtórzę raz jeszcze, mogą być to finanse, które nie powinny być w żaden sposób w jakimś przechyle. Dla innych z kolei kwestia rozwojowa do tego, żeby nie opóźniać i nie działać z poziomu nie mogę, nie chce mi się, jestem za stary lub to już nie mój czas i tak dalej i temu podobne, ale żeby wykazać się lekkością umysłu, ciekawością świata i szybkością reakcji na to także, co jest możliwością dobrego zysku, dobrej inwestycji i przede wszystkim zbierania. Słuchajcie, gdzieś mi się tu pokazuje taką, czuję energię zbieractwa, Ale w sensie kumulowania czegoś, co jest może też na później, ale w sensie, że nie na później do wykorzystania, tylko też tutaj w tym przekazie pokazuje się właśnie zbieraj, kumuluj, bądź w tym takim kokonie, ale może też wykorzystuj to, co jest do wykorzystania na dany moment, nie zostawiaj tego na kiedyś tam, bo to kiedyś tam może nie nastąpić. O to tu gdzieś chodzi, czyli doceniaj, dbaj, pielęgnuj, kochaj, miłuj i bądź w tych energiach jakby dzisiaj, tak? A więc doświadczaj ich. Dla być może kobiet taka informacja, jeżeli trzymasz coś w szafie na jakąś specjalną okazję, nie rób tego, zrób tę okazję dzisiaj, tak? A więc zaskocz świat sobą, pokaż, zainwestuj w siebie i niech to dzisiaj już przyniesie Tobie prosperitę, niech to dzisiaj już buduje Twoją przestrzeń i Twoją jakość. Karta do Ciebie mówi, tak pokrótce przytoczę, ponieważ głębię tych przekazów przytaczam przede wszystkim znakom, które obchodzą swoje jubileusze i święta, ale Wam przytoczę to, co przede wszystkim ta karta też chce powiedzieć. Mówi ona o tym, co jest właśnie tym wchłanianiem, dawaniem, czasami rozpraszaniem energii na niepotrzebne sprawy i wydarzenia. A więc taki filtr jest Ci gdzieś tutaj potrzebny. Filtr, który pozwoli Ci przetworzyć i zregenerować, czy też uchronić, albo otoczyć siebie taką gdzieś czułością tego, co bezpieczne dla Ciebie. A więc jest to gdzieś pewnego rodzaju zaproszenie do tego, żebyś oddał się ponownie swojemu hobby, żebyś oddał się temu, co jest interesujące, intratne, zaskakująco ciekawe, abyś urozmaicił także swój świat ten codzienny o to, co być może także wzbogaca, po to, żeby jeszcze bardziej odkrywać, doświadczać, aby być w tym takim kręgu zainteresowań, przepływu i ciągłego wzbogacania, ładowania tej baterii, którą posiadasz w sobie, tej życiodajnej siły. A więc nie poprzestawaj na, może nie skąp też tej energii, tak ten miesiąc też gdzieś tutaj chcę Ci powiedzieć, abyś nie stosował, mówię, no tych takich technik, tego, jak już wspomniałam, stetryczenia, a więc nie chce mi się, nie mogę, już jest za późno, czy tam jakieś tego typu w ogóle inne, bardzo ciągnące w dół historie, abyś nie stosował tego typu metod. Abyś czynił po prostu dla siebie pewnym obowiązkiem to, że spotykasz się z tym, co jest nowe, z tym, co także tworzy Twój priorytet, to, co nie powinno być lub nie chce być przekładane i po prostu działasz już teraz po to, żeby zrobić czas i miejsce na to, co nowe. Proste. A więc nie zagracanie przestrzeni mi się tutaj takie trochę pokazuje. Afirmacja dla Was na ten miesiąc to daję sobie czas w samotności, aby się zregenerować i pozostać skupionym, kiedy jestem zrównoważony, kiedy jestem w tym balansie. Ludzie wokół mnie również na tym korzystają i ja z tego korzystam, pamiętajcie. A więc impuls na ten miesiąc. Przyjrzyj się tym terminom, które Cię czekają na najbliższe tygodnie, które rozgrzewają Twoje serce i sprawiają, że czujesz się podekscytowana, a które sprawiają, że czujesz opór, niechęć lub obojętność. I wykreśl przynajmniej jeden z tych, które w tej ostatniej kategorii nie sprawia Ci żadnej przyjemności, czy postaraj się go zastąpić odrobiną czasu lub techniką, która da Ci więcej siebie w sobie. I jeżeli musisz nadal uczestniczyć w terminach, które sprawiają, że czujesz się niekomfortowo, po prostu nagródź siebie wkrótce potem. A więc podaruj sobie jakieś coś, jakieś małe coś, coś, co także będzie budować tę Twoją ochronę, tę Twoją siłę, ten Twój kokon, w którym będziesz czuł się bezpiecznie, który także będzie zasilał Twoje pole energetyczne, Twoją, mówiąc po prostu, aurę. Kamień, który może Ci w tym pomóc, to prosty, szary agat, który stanowi podstawę. On wspiera i wycofanie, i ciszę. Pomaga się zdyscyplinować, skupić na tym, co najważniejsze, a także pobudzić kreatywność. Życzę Ci tego. Trzymaj się, bliźniaku, no i bądź aktywny również. No i pamiętaj o tej równowadze dawania i brania. Ona jest podstawą, żeby też nie kumulować do siebie, nie kumulować siebie przed światem, nie skrywać, nie bać się iść na żywioł, tworzyć też okazję. Trzymaj się. Do zobaczenia. Hej!